Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku poświęconym pytaniom od Was. I pierwsze pytanie jest takie. Co jeżeli poszczególny element zostanie uszkodzony, trzeba będzie go wymienić? Oczywiście nagrobek jest modułowy, każdy z elementów możemy wymienić. Tablicę, jeżeli ktoś będzie dopisany do tablicy, możemy wtedy nową tablicę przygotować i ją wymienić. Podobnie z płytą główną. Jeżeli zostanie uszkodzona lub po jakimś okresie dłuższym czasu będziecie chcieli Państwo ją wymienić, wtedy nie ma problemu, przyjeżdżamy i wymieniamy poszczególny element na nowy.
Pojawiającym się również pytaniem jest to, gdzie można obejrzeć nasze nagrobki. Otóż zapraszamy do nas do Łodzi na ulicę Przędzalnianą 19. Oczywiście prosimy zawsze wcześniej o kontakt, żeby umówić się na spotkanie, ponieważ jeździmy, montujemy w całej Polsce, nie zawsze jesteśmy na miejscu, dlatego też prosimy o kontakt i można spotkać się z nami w Łodzi.
Kolejnym pytaniem od Państwa było, co jeżeli wyleje się nam wosk na płytę główną? Oczywiście jesteśmy na to przygotowani, wprowadziliśmy nową folię, która jest bardziej błyszcząca, ładnie kontrastuje, a przede wszystkim jest bardziej odporna na wszelkiego rodzaju uszkodzenia, zarysowania oraz wosk. Także wosk jest łatwiej z niej usunąć, dzięki czemu po prostu ulepszamy nasze nagrobki tak, aby wyglądały jak najlepiej i miały jak największą trwałość.
Pytanie, czy nagrobek rdzewieje? Otóż nie rdzewieje, ponieważ wykonany jest w całości z płyty typu Dibond, która jest powlekana zewnętrznie aluminium, w środku jest polietylen, więc nie ma opcji, aby całość zardzewiała. Stelaż również wykonany jest w całości z aluminium, także nie podlega procesowi korozji.
Kolejne pytanie odnosi się do rat. Czy rozbijemy płatności na raty? Oczywiście nasza firma rozbija płatności na dwie raty. Pierwsza rata jest w momencie złożenia zamówienia przez Państwa, druga natomiast w momencie, gdy Państwo już będą odbierali nagrobek po naszym montażu. Wtedy Państwo podpisują taki dokument, że Państwo odebrali, wszystko jest idealnie i wtedy dopiero się rozliczamy. Także mamy dwie raty płatność, aby troszkę było Państwu lżej finansowo.
Do naszej oferty niedawno wprowadziliśmy też szklane podstawki, które są u nas do nabycia w cenie 50 zł oraz wazon, który tutaj widzicie właśnie Państwo na tym nagrobku. Wazon w cenie 100 zł oraz mamy ostatnio dostępne zdjęcia. Tutaj akurat mamy zdjęcie porcelanowe. Zdjęcie porcelanowe w cenie 100 zł. Mamy możliwość wygrawerowania, bardzo ładnie to wygląda, zdjęcia, które jest w cenie 200 zł. Wtedy grawer jest laserowy, podobnie jak napisy.
Ile waży nasz nagrobek? Nagrobki są stosunkowo lekkie. Pojedynczy nagrobek waży około 50 kg. Jest on zbudowany na aluminium, także jest lekki.
Zatem można go stawiać od razu praktycznie po procesie pochówku. Ziemia nie musi być specjalnie utwardzana. My i tak robimy sobie pod to fundament z otworów po prostu, zalewamy je betonem. Także nagrobek jest lekki, można śmiało po procesie pochówku od razu go stawiać. Kolejną kwestią jest wysokość nagrobka oraz wysokość samej tablicy. Wprowadziliśmy nasze oferty nagrobki wysokości 40 cm oraz tablicę 60, tak aby lepiej się one prezentowały. W naszej ofercie są także nagrobki indywidualne. Ostatnio robiliśmy w Brzeźnicy Nowej nagrobek o wymiarach 2 metry na 2 metry oraz także w Osuchowie wczoraj 2,50, więc nawet takie duże nagrobki jesteśmy w stanie dla Państwa wykonać.